Dzień dobry. Podczas dzisiejszego spotkania opowiem Państwu o tym, czym jest sensor EDR, będący składnikiem Bitdefender GravityZone. EDR jest czujnikiem, który należy zainstalować na każdym punkcie końcowym. Jego zadaniem jest analiza zachowania urządzeń i poszukiwanie anomalii w tym zachowaniu. W przypadku wykrycia nieprawidłowości w działaniu takiego urządzenia, do naszej konsoli zarządzającej w czasie rzeczywistym przesyłane są informacje dotyczące incydentów bezpieczeństwa, dzięki czemu jesteśmy w stanie zapobiegać atakom na naszą firmę, nawet gdy jeszcze one nie zostały wykryte przez szereg warstw ochrony. Czujnik ten także jest oparty m.in. o schematy ataku MITRE. Jak działa czujnik EDR? EDR daje nam podgląd do incydentów bezpieczeństwa w czasie rzeczywistym na dwa sposoby. Pierwszym jest pokaz zdarzeń, gdzie krok po kroku mamy opisane konkretne podejrzane działania, jakie miały miejsce w naszym urządzeniu. Jak na przykład w tym przypadku usuwanie pliku. Drugim ważniejszym jest tak zwana wizualizacja incydentów. Umożliwia nam ona analizę kondycji naszego środowiska. W przypadku wykrycia ataku przez czujnik EDR zostanie nam wyświetlona w trybie graficznym pełna ścieżka ataku właśnie w czasie rzeczywistym i dzięki temu możemy zobaczyć, która maszyna została zaatakowana i przykładowo odciąć ją od sieci, zanim ten nawet jeszcze nieznany atak rozprzestrzeni się po naszej sieci firmowej. W przypadku izolowania hosta wszystkie porty oprócz tych wykorzystywanych przez Bitdefendera zostaną zamknięte. Z tego miejsca możemy też połączyć się zdalnie z zagrożoną maszyną przez wiersz polecenia. Jeśli mamy dodatek Patch Management lub zarządzanie aktualizacjami po polsku, również stąd możemy wymusić zdalnie aktualizację oprogramowania i usług firm zewnętrznych. Z poziomu tego wykresu, oprócz podejrzenia samej ścieżki ataku, które dotyczyło którego konkretnie urządzenia, którego konkretnie procesu, z tego miejsca możemy też zabić konkretne procesy, które właśnie biorą udział w tym ataku.
Również możemy przesłać stąd ten konkretny plik tej aplikacji, ten konkretny proces do analizatora Sandbox Bitdefendera, gdzie zostanie poddany tak zwanej detonacji, gdzie zostanie uruchomiony i poddany analizie, a do naszej konsoli zostanie zwrócony pełny raport. Możemy sprawdzić, co o tym konkretnym procesie mówi nam VirusTotal oraz możemy wyszukać między innymi ten przypadek w Google. Generalnie czujnik EDR umożliwia nam też przeprowadzenie tak zwanego śledztwa na podstawie przygotowanych przez producenta kryteriów. Przykładowo możemy sobie odfiltrować i wyszukać wszystkie podejrzane połączenia zdalne. Ja tutaj kliknę na ten niebieski przycisk obok sieci, gdzie mamy podejrzane połączenia protokołu RDP. Pole wyszukaj automatycznie wypełni mi się odpowiednim portem i mogę przeprowadzić śledztwo, czy przypadkiem nie doszło do jakichś podejrzanych połączeń na pulpit zdalny. Jak zainstalować czujnik EDR? Czujnik EDR trzeba zaznaczyć jako włączony już w momencie tworzenia pakietu instalacyjnego, o w tym miejscu. Dla samego czujnika możemy utworzyć dwa rodzaje pakietów instalacyjnych. Pierwszym jest widoczny na ekranie pełen pakiet zawierający pełną ochronę i wszystkie dostępne moduły. Drugim jest tak zwany EDR Standalone. Zmieniamy w tym miejscu tryb pracy na EDR i otrzymujemy lekkiego agenta, który nie zawiera podstawowej ochrony, a jego celem jest rozszerzenie właśnie tej już istniejącej ochrony. Chodzi tutaj o to, że gdy posiadamy już na naszych urządzeniach zainstalowane oprogramowanie antywirusowe, a chcemy rozszerzyć tą istniejącą już ochronę, możemy właśnie pobrać i doinstalować sobie takiego lekkiego agenta zawierającego czujnik EDR od Bitdefendera. Jest to skonstruowane w taki sposób, że nawet kiedy posiadamy oprogramowanie konkurencyjne, inne niż Bitdefendera, również możemy pobrać i doinstalować czujnik EDR właśnie od Bitdefendera, dzięki czemu wzmocnimy i rozszerzymy naszą już istniejącą ochronę.